Cześć, witajcie, ja jestem Faust i powracamy do Quantum Leap. Mamy kolejne problemy z wasalami, ale tak już jest, jak się ma ogromne imperium. Na początku gry, kiedy technologie nie są rozwinięte i ogólnie armii nie mamy za dużej. Rajderzy nam trochę włażą w tyłek, no ale cóż. Mamy na to wywalone. Póki nie nasze ziemie, póty jest ok. Właściwie mógłbym mieć większą domenę, ale nie za bardzo mam jak. Może jakbym podbił właśnie Barcelonę, kurczę kusi, no. Ile on ma wojska? 6400, sporo. Będzie miał jakieś 10 tysięcy, jak go zaatakuje. No ja mam w sumie... Ile ja mam? Tylko 8 tysięcy? No, znielubili mnie. Wcześniej miałem 5 tysięcy do powołania, teraz już tylko 3. A jakiś sojusz by się przydał. Mam na wydanie córkę na przykład, homoseksualistkę, fajnie. No dobrze ją wychowałeś, Anselmie. Lombardia, czy ty nie masz jakiegoś... Masz dziedzica. To co powiesz na zaręczyny naszych dzieci? Ale nie wiem, chyba wyślę ci Charlottę, bo Judytę gdzie indziej bym na przykład posłał. Albo... No, Charlotta bardziej odpowiada. Ma 8 lat, twój ma 4, więc bardziej będą pasowali do siebie. Matrylinarnie się nie zgodzisz, szkoda. No dobra. Tak czy siak zróbmy sobie sojusz. Cały czas walczysz w wojnie o Tunis. A nie, to tylko jakieś wsparcie tam robisz. Dobra. Co powiesz na sojusz? Is a threat. Jak to? W takim razie zrywam zaręczyny. Oddawaj mi. Nie, to moment, to akceptował te zaręczyny czy nie? Alberto? Nie, nie akceptował zaręczyn. Serio? Ha. Wydawało mi się, że... Aha, bo mogliśmy zrobić sojusz przez tą. Przez jego żonę po prostu. No dobra, czyli Lombardia nie odpowie. Kto jeszcze jest taki niezły na muzułmanów? No Bizancjum, ale Bizancjum jest daleko i Bizancjum raczej już się nam nie poznało. Raczej nic z tego nie wyjdzie. Ewentualnie Leona mógłbym zaręczyć z córką Charlottą.
Nawet matrylinearnie. No dobra, chętnie. Ciekawe, jakby nasza... O, kolejna córka, Eleonora. No dobra, niech będzie. Ciekawe, że matrylinearnie się zgodzą na mariaż. W takim razie chcę sojusz. Wtedy Karlingowie przejęliby władzę w Bizancjum. Miło, miło. Okej, Bizancjum ma jakąś swoją wojnę, więc myślę, że ją szybko załatwi i dołączy do naszej. Tak więc mogę chyba atakować. Niebezpieczne frakcje, ale nie wiem, czy to rozsądne atakować w momencie, kiedy mamy tutaj niebezpieczną frakcję. Oczywiście mojego syna pierworodnego sam wychowam. Pepina... A nie wiem w sumie co z Pepinem. Może Pepin byłby lepszym cesarzem. W końcu jak mam tą... Ja chcę nominować Pepina. Czemu Grimbald jest moim następcą? Nikt nie jest zwolennikiem mojego syna? Straszna bieda, że tak powiem. Nikt też nie chce zagłosować za autorytetem korony. Okej, frakcja trochę zależała, ale raczej wątpię, żeby to potrwało długo. No dobra. No to poczekam chwilę i zaraz zobaczę, jak to się... O, mogę zapytać uprzejmie Alemanię, żeby przestał na mnie spiskować. To by było dobre. Odmówił. Wrednie, wrednie. Okej, w takim razie przydałby mi się jakiś dowódca. O, Filip Masidża. Idealnie, to będzie bardzo dobre. Dobra, kto jeszcze dołącza do frakcji? Gaskonia owe Gaskonia. Ja ci dałem wasala, a ty mnie tak potraktowałeś? No dobra. Jestem miłosiernym królem, że tak powiem. Niech będzie. Poczekajmy na rozwój zdarzeń, ewentualnie co się stanie z. O nie, come on, please. Dobra, 20% na stres, więc... No nie, oczywiście musiałem dostać stres. Nie w tym momencie.
Dobra, zobaczymy, jak to się rozwinie. Może jakbym potworzył Nie, to bez sensu. Tworzenie księstw. Zapytam uprzejmie Gaskonię, zobaczymy. Znów odmówił. God damn it. Jak mam ogarnąć tych problematycznych wasali? Prowansja? O, ten ma 16, Burgundczyk. Dobra. Wszyscy chcą królestwa Middle Francja. To mi się nie podoba. Najlepiej bym usunął te królestwa, ale dają mi za dużo prestiżu, więc... No cóż. Towarzyskość dla Karla, chętnie. Na szczęście Toulouse jest stary, więc może umrze i nic z tego nie wyjdzie. Nominujmy oczywiście naszych synów, naszego syna w obu królestwach. No i tutaj oczywiście... O, Pepin dostanie to królestwo, okej. Dobra. No i teraz już jakoś działa to. Poparcie niestety dla mojego syna nie urosło. Ale robi się z niego całkiem dobry dyplomata. Mam nadzieję, że będzie też z niego dobry zarządca. Okej, armię mam już gotową. Ave Maria, 200 złota. Ciekawe za co. No ale okej. Chyba za to, że właśnie mamy tą wojnę z Request money. O, mógłbym poprosić o pieniądze. Ale już mnie trochę nie lubi za to, że dostałem, tak? Nie. No to poprawiajmy relacje. Poprawiamy już, okej. Dobra, tutaj Bizantyjczyk sobie radzi, no to chyba możemy atakować, nie? O, zagrozimy wasalowi, zobaczymy, co zrobi. No, nareszcie, pierwszy się udał. Odstąpił od frakcji. No to spróbujmy tego z Owerni, Prowansja. Nie, to Prowansja właśnie powinna odstąpić. I co? W tym miesiącu, tak? No nie odstąpił. Mogę go zabić? Mógłbym. No i fajnie. Dobra, kto nowy dołączył? Sens. Sens szampanii. Mógłbym utworzyć szampanię i go wywalić stąd. O, ja mam jakieś ziemię tutaj. Czy mogę zabrać twoje ziemię? Nie bez powodu. Dobra, olejmy to w takim razie.
Odebrać hrabstwo... No mam sporo, sporo możliwości, ale na sens nie mam. Szkoda, szkoda. Liczyłem, że będzie można. Ewentualnie na księstwo Górnej Burgundii. To by było ok. Księstwo Górnej Burgundii byłoby naprawdę spoko. Hugh. Hugh, który niezbyt mnie lubi. Czy on jest w jakiejś frakcji przeciwko mnie? Nie widzę. Ma. Chce zostać władcą Francji. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe. No dobra. Na razie. Może nic nie będę robił. A, ciebie chciałem zabić, no to cię zabiję w takim razie. Trzeba bardzo ostrożnie, bo jak mi zaczną wybuchać, to się nie skończy dobrze. Rozumiem, że może być trochę nudnawo, ale wiecie, jak to działa, prawda? Poprawiajmy relacje z Flandrią, bo jest dosyć silna. Lubi mnie, ale lepiej by było jednak się upewnić. Okej. Charté zmieniło też obszar kulturowy. Bardzo dobrze, na francuski. Idealnie. O, francuski już naprawdę nieźle się rozprzestrzenia. Okej. Umarł, więc... No. O, okej. Umarł, więc jego córka jest już na tronie. Chciałbym ja ją wychowywać. O, nie lubi mnie, więc nie ma opcji. No dobra. Ktoś jeszcze jest chętny? Gaskonia. Czy mogę cię na przykład uwięzić za coś? Nie. Ekskomunika niespecjalnie. Pakt o nieagresji nie wchodzi w grę. Zabić cię mogę, więc czemu by nie? Nieprzyjaciół po prostu wykończę. Skrytobójczo. A jeśli chodzi o tego napastnika? Chyba się rozmyślił, albo umarł, albo nie wiadomo co. W takim razie w międzyczasie zaatakujmy. Proszę, dzieciaczek 12 lat, Sułtan Jabir. 4400 ludzi. Ja mam 8000. No to raczej damy radę, zobaczymy. Święta wojna o Barcelonę. Może się udać, moi drodzy. A jak się nie uda, no to trudno. Okej. Armię już wrzucajmy do Urgelu. Tu jest dobre miejsce obronne, więc tam mniej więcej będę trzymał armię i tam rozpocznę pierwszy siege.
Tutaj nawet jakiś Wizygot przeszedł nam islam i nawet tam zarządzał. Okej, już modyfikator zaciągu wasalnego utrzymywanego zbyt długo się załączył, niestety. Książę luksemburski i Tuluza chcą mi odebrać cesarstwo, ale ja się tak łatwo nie dam. Okej, córka Judyta jest gotowa na małżeństwo. Dobrze by było na przykład z kimś, kto by zabezpieczył moje władanie. Na przykład ten akwitański. I mielibyśmy pakt o nieagresji. Ja bardzo chętnie. Nie jest w sumie homoseksualna, ale wiadomo, jak to działa. Nie o to tutaj chodzi. Okej, już za dużo ludzi się zebrało, więc podzielmy armię na dwa. Część niech przejdzie tutaj. Na przykład jakieś drobniejsze armijki. Okej, wygrali tamtą swoją wojnę. 4,7. Czemu tak dużo? Normalna zima i góry. W takim razie podzielcie się od razu na dwa, bo to będzie straszne, straszne straty. Okej, mamy trzy armijki, po 2,5 tysiąca każda. On ma armię złożoną z 5700, więc nie jest tak źle. Obrażenia, siege i narrow flank. Jakiś obrońca by się przydał. Narrow flank jest będzie. Okej. Okej, obronność, bardzo dobrze. Jakby co, jesteśmy gotowi do obrony. A, ty już wbijasz się na Laridę. 7 marzec. Dobra, w takim razie od razu ślemy tam wsparcie. I będzie bitwa. Nie możesz być zadowolony. Musisz cały czas dążyć do bycia lepszym władcą. Okej, wracaj na Urgel, ty na Empurię. I zobaczymy, jak to się potoczy. Dzieci bez opiekuna, Pepin. Pepin również będziesz wychowywany przeze mnie. Niebezpieczne frakcje, monarchia elekcyjna w Saksonii. No czuję, że raczej jak mi teraz wypowiedzą, to nie dam rady się oprzeć. No mój Boże. Straciłem 50 militarnych. Trzeba je użyć szybko. Dam na Light Infantry, Heavy Infantry, kawalerię i tyle. No i tak stracę. Szkoda.
Wbijają się. 17 kwietnia. Dobra. O, mają przewagę. Straciliśmy jedną flankę. W takim razie wszystko przerzućmy teraz na lewą flankę, aby wzmocnić. Wbijać się do lewej flanki szybko. O nie, teraz padło centrum. Świetnie. Nie możesz być zadowolony. Totalna masakra. Kurczę, to nie było dobre. Musimy się w takim razie wycofać. Bardzo słabo wyszło. I straciliśmy 2300 ludzi. Dobra, reorganizacja może się przydać na chwilę. Trochę przerzucić armii. Okej, polepszyliśmy relacje, aha, z gaskońską rewoltą. Ja chciałem z Gaskonią polepszyć relacje. No. Okej, żona ponownie w ciąży. Ciekawe, co z tego wyniknie. Umarli mi moi dowódcy. Dobra, Adalbert jest ok. I może Włodo. O, Włodo jest naprawdę dobry. Niech będzie. Zaciąg wasalny już po -4. Niedobrze. Jak będzie trzeba, zainwestuję nawet w najemników. Tylko jakichś najtańszych. Są nawet najemnicy za 600 dukatów. No nieźle. Tak czy owak. Grupę Saksonów? Nie, mogą być za drodzy nawet. Okej, zabiłem Saksona, więc polepszam relacje teraz, znaczy Gaskona. Polepszam relacje gdzie indziej. Teraz zabić tego by się przydało. On ma regenta, aha, bo się ukrywa. A, no to raczej nie ma opcji, żebym go zabił. To kto jeszcze tam jest w tej? Gruby z Brunszwiku? Nie, on jest za dobry, Włodo. God damn it. Anselm z Brabancji. Jak możesz? Ja cię... Nie, niemożliwe. Szybko, masz tam iść i go przekonać, żeby wracał do łask. Bo tak się nie robi. Dobra. Zaraz powołam ponownie wojsko. Właściwie już teraz to zrobię. Okej. Zbierzmy się w Tuluzie.
Trafiłem jeszcze na jakichś rajderów. Trudno się mówi. To może być trudna wojna, bo cesarstwo mamy ogromne, ale jednak wpływy w nim nie są już takie duże, więc no, może nie być tak kolorowo. O ile Bizancjum nam nie przyjdzie na pomoc, a myślę, że może przyjść w pewnym momencie i wbić się i zrobić porządek. Jeśli chodzi o armię, to teraz będę trzymał ją jednolitą. Nie będę już rozdzielał wojsk. Zobaczymy, jak to teraz zadziała. Dobra, bo tutaj niebezpiecznie się zrobiło. Więc szybko odbijmy to. No raczej bez problemu, chociaż mieli... Okej, kolejny syn, Adalbert tym razem. Po mnie nazwany. Okej, biskup pozostanie na stanowisku, albo kto do niego dołączył? Księstwo Tangeru dołączyło w tej świętej wojnie. No dobra, okej. W takim razie co? Ja mogę już przerzucać powoli wojsko na przykład na Barcelonę właśnie. Tutaj pooblegać jakieś prowincje. Okej, mój syn może być albo uczciwy, albo kłamliwy, albo gniewny. Kłamliwy nie jest taki zły, niech będzie kłamliwy. Duża intryga pozwoli mu później załatwiać pewne sprawy bez brudzenia sobie rąk. No okej. Armia jest zebrana. On ma mniejszą armię. W tym momencie walczy również z rewoltą katolicką. Więc no bardzo dobrze. Taka dywersja trochę. Okej, zarządzanie? Okej, może być. No i Pepin dostał też chciwość, więc w sumie na dobre wyszło. Okej, idzie Bizancjum i to tak dziko idzie. Zamiast łodziami to idą na piechotę. Ciekawe, ciekawe. Mógłbym wysunąć roszczenia, no ale przy metropolitę, no zobaczmy go, 17. No dobra, niech ma te 17. Niech poprawia stosunki z papieżem. Czy papieżu dasz mi pieniądze? Nie dasz mi. A biskupa mogę nominować? Nie mogę. No dobra.
O, straciłem samowolę. Bardzo dobrze. To na pewno poprawi moje relacje z wasalami, bo no właśnie, samowola trochę je zniża. Okej, fajne jest to, że zarabiam całkiem spore dukaty u wasali, którzy mnie lubią, więc to jest bardzo okej. Barcelona upada. Co się stało? A, zabrał świątynię. Miasto, coś podbił nasz sąsiad Czech. Nie widzę konkretnie co, ale coś podbił. Jeśli chodzi o Polskę, to zajęła Kijów. I teraz to wygląda całkiem, no, brzydko, ale ambitnie. Polska się rozrasta. Okej, tutaj mamy wrogą armię. Dobrze by było na przykład zająć to szturmem i wziąć w kleszcze armię. Poczekamy jeszcze na Bizancjum i teraz wejdziemy. Wziąć w kleszcze armię Umajadu. 20 tysięcy na 6 to jest masakra. Chrześcijanie odbijają swoje etniczne ziemie. Ok, i możemy to wziąć szturmem. Aha, to nie my prowadzimy oblężenie w tym miejscu. W takim razie przerzućmy się na przykład na Laridę. Albo i nie. Teraz już my prowadzimy szturm. Więc my się tym zajmiemy. Oj, to nie był dobry pomysł. Nie mamy aż tak dużo ludzi, żeby szturmować to tak bezkarnie. Więc może na razie rozdzielmy sobie armię na dwie. Teraz już nie stanowią dla nas zagrożenia Umajadzi. Pierwszą bitwę wygrali, ale w tym momencie już nie są zbyt potężni, więc możemy oblegać kilka prowincji naraz. Dodatkowo pomaga nam Bizancjum w prowincji Turtusza, czyli Tortoza pewnie. Okej, idzie 4000 muzułmanów, więc lepiej połączmy armię. Mam nadzieję, że Bizancjum teraz ogarnie i tuż po oblężeniu ruszy na te 4000. Ewentualnie ja to zrobię i może dołączą. Chociaż może to nie jest dobry... O proszę, Armanak został uwięziony, szkoda. I w takim razie kanclerzu poprawię relacje z Gaskonią. Nowy kanclerz, nowe, lepsze relacje. Okej, ogarnął, atakuje. Więc mogę tutaj kogoś zostawić i również wpaść. Nie, nic z tego. Odbili sobie Tortozę. W takim razie zaatakujmy ich.
Złapiemy ich w Barcelonie. I dobrze. O proszę. Burgundczyk umarł. I mamy teraz nową, sexy, sexy księżną. No nieźle, nieźle. Chciałbym na przykład, żeby... Albo i nie. Ma 18 lat, w sumie pasowałaby dla mojego syna. No, a co byś powiedziała właśnie na zaręczyny z moim synem, z Karlem? Ty? A czemu nie ty? Zaręczyny. Ty i... Czemu nie mój syn? Czemu nie mogę? Dobra, tak czy owak, odcinek powinien już się skończyć, tak więc tę wojnę dokończymy w następnym. Dzięki za oglądanie. To by było na tyle i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, cześć!